Mister Speaker, as we deliver on stage two of the vaccination programme to vaccinate all remaining adults in the U K, we must also turn our attention to what comes next.
Panie Przewodniczący, w momencie, kiedy prowadzimy drugi etap programu szczepień, aby zaszczepić wszystkie pozostałe osoby dorosłe w Wielkiej Brytanii, musimy również zwrócić uwagę na to, co będzie dalej.
The biggest risk to our progress here in the U K is a new variant that the vaccine does not work as well against.
Największym zagrożeniem dla naszych postępów tutaj w U K jest nowy wariant, przeciwko któremu obecna szczepionka nie działa tak dobrze.
We know from our response to other viruses like the flu that we need updated vaccines to tackle mutated viruses.
Z badań nad innymi wirusami, takimi jak grypa, wiemy, że potrzebujemy szczepionek zaktualizowanych, aby zwalczyć zmutowane wirusy.
So I can tell the House that as we conclude the first, the, the programme of first and second jabs, we're ramping up plans for a booster shot to make sure our vaccines stay ahead of the virus.
Mogę powiedzieć zgromadzonym, że po zakończeniu pierwszego programu i drugich dawkach rozwijamy plany szczepienia dodatkowego, tak zwany booster, aby upewnić się, że nasze szczepionki wyprzedzają wirus. Mamy wystarczającą liczbę dawek szczepionek, aby rozpocząć zastrzyki dodatkową dawką jeszcze w tym roku.
We've already procured enough vaccine doses to begin the booster shots later this year. We'll be working with our current vaccine suppliers and new suppliers like the CureVac partnership to work out which vaccines will be effective as a booster shot and to design new vaccines specifically targeted at the variants of concern like the variant first found in South Africa.
Będziemy współpracować z naszymi obecnymi dostawcami szczepionek oraz nowymi dostawcami, takimi jak partnerstwo z CureVac, aby ustalić, które szczepionki będą efektowne jako dodatkowy zastrzyk oraz w opracowaniu nowej szczepionki specjalnie ukierunkowanej warianty budzące obawy, takie jak pierwszy znaleziony w Afryce Południowej.
Our goal is to ensure the vaccine protects against this dreadful disease, whatever it throws at us, to keep us safe and protect our much cherished return to a normal way of life.
Naszym celem jest upewnienie się, że szczepionka chroni przed tą straszną chorobą, cokolwiek ona na nas rzuci, i obyśmy byli bezpieczni i chronili nasz tak cenny powrót do normalnego stylu życia.